Kim naprawdę był Jahwe i jaki jest jego związek ze starożytnymi sumeryjskimi bogami? To pytanie wzbudza ciekawość wielu osób i może zmienić sposób, w jaki rozumiemy pochodzenie świętych pism. Dzisiaj przeanalizujemy związek między Sumerami, Biblią i Bogiem Starego Testamentu, ujawniając mało znane powiązania i fakty, które pozostają ukryte dla większości. Jeśli i ty jesteś ciekawy, jak wyjść poza to, co nam powiedziano i chcesz odkryć ukryte tajemnice starożytności, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj badamy szczegóły, które pozostają niezauważone i przedstawiamy nowe perspektywy na historię, które ukształtowały świat. Na długo przed powstaniem wielkich cywilizacji, które ukształtowały historię, takich jak Egipt i Grecja, w Mezopotamii istniała zaawansowana i innowacyjna kultura – Sumerowie. Jako pierwsi zbudowali miasta, opracowali system pisma i stworzyli złożoną strukturę społeczną. Ich spuścizna przetrwała wieki, a ich wpływ jest odczuwalny do dziś. Sumerowie zamieszkiwali region położony między dwiema podstawowymi rzekami – Tygrysem i Eufratem. Wody te umożliwiły rozkwit społeczeństwa, które z trudem prosperowałoby bez nich. Budowa kanałów irygacyjnych pozwoliła Sumerom wykorzystać żyzność gleby w rolnictwie, gwarantując utrzymanie ich społeczności. W ten sposób Mezopotamia, znana jako kraina między rzekami, stała się miejscem, w którym rozwinęła się pierwsza znana wielka cywilizacja. Ale Sumerowie nie tylko starali się przetrwać. Z czasem zbudowali miasta takie jak Uruk, Ur i Eridu, które stały się tętniącymi życiem ośrodkami handlu, kultury i religii. W miastach tych można było znaleźć kupców handlujących towarami, rzemieślników wytwarzających metalowe i ceramiczne przedmioty oraz kapłanów odprawiających rytuały w ogromnych ziguratach, monumentalnych świątyniach poświęconych bóstwom. Religia odgrywała kluczową rolę w organizacji sumeryjskiego społeczeństwa. Dla nich bogowie byli odpowiedzialni za wszystko, co się wydarzyło, od wzrostu plonów po los każdej jednostki. Świątynie służyły nie tylko jako miejsca kultu, ale także jako centra administracyjne i gospodarcze. Kapłani, uważani za pośredników między bogami a ludźmi, wywierali ogromny wpływ na codzienne życie. Oprócz złożonej struktury religijnej, Sumerowie pozostawili po sobie niezwykły wkład w ludzką wiedzę – pismo klinowe.
Początkowo stworzona do rejestrowania transakcji handlowych i działalności rolniczej, ta forma pisma została wykorzystana do dokumentowania mitów, praw, a nawet epickich narracji. Jednym z najbardziej znanych tekstów z tego okresu jest epos o Gilgameszu, który opisuje przygody króla poszukującego nieśmiertelności, poruszając tematy, które później zostaną podjęte przez różne tradycje religijne. Społeczeństwo sumeryjskie było zorganizowane w dobrze zdefiniowanej hierarchii. Na szczycie znajdował się król, który oprócz rządzenia był postrzegany jako przedstawiciel bogów na ziemi. Poniżej niego kapłani zarządzali świątyniami i ceremoniami, podczas gdy kupcy i rzemieślnicy zapewniali produkcję i obieg towarów. U podstaw struktury społecznej chłopi pracowali na polach, utrzymując całą populację. U podstaw tej cywilizacji leżało fundamentalne przekonanie. Wszystko, co działo się na świecie, było zdeterminowane przez bogów. Pogląd ten wpłynął na wiele późniejszych kultur i mógł pozostawić głębokie ślady w konstrukcji idei Jahwe w Starym Testamencie. Ile historii zostało napisanych, wymazanych i opowiedzianych na nowo na przestrzeni czasu? Prawda o początkach wiary może być ukryta między wierszami samej historii. Jeśli chcesz spojrzeć poza to, co zawsze było mówione, zakazane imię Jezusa przynosi zaskakujące objawienia, które łączą przeszłość z teraźniejszością w wyjątkowy sposób. Ta wiedza, długo trzymana w tajemnicy, może być teraz twoja. Aby uzyskać dostęp do tego odkrycia, wystarczy zapoznać się z pierwszym stałym komentarzem. Sumerowie żyli w ciągłej dwoistości między nadzieją a strachem, wierząc, że ich przeznaczenie jest w rękach sił wyższych. Wszystko, co mieli, plony, dobrobyt, bezpieczeństwo, zależało od dobrej woli bogów. Idea, że istoty te mogą obdarzyć błogosławieństwem lub uwolnić swój gniew, wisiała nad każdym aspektem codziennego życia. Rankiem, gdy pierwsze promienie słońca oświetlały ogromne zigguraty, Sumerowie postrzegali te konstrukcje jako coś więcej niż tylko budynki. Były one domem ich bogów, potężnych istot, które rządziły światem w nieprzewidywalny sposób. Każda modlitwa, każda ofiara, każdy rytuał był przeprowadzany z zamiarem zadowolenia tych bóstw, ponieważ wszelkie oznaki zaniedbania mogły skutkować klęskami żywiołowymi, chorobami, a nawet wojną. Sumeryjski panteon był rozległy i zorganizowany hierarchicznie, jak wielka struktura władzy, w której każde bóstwo miało określoną rolę.
Na szczycie znajdował się Anu, najwyższy bóg nieba. Uważano go za ojca wszystkich bogów i posiadacza najwyższej władzy. Jednak pomimo jego statusu, jego wpływ na ziemskie wydarzenia był odległy. Podobnie jak władca, który rządzi z daleka, pozwalał innym bóstwom wykonywać jego wolę. Wśród tych wybitnych postaci był Enlil, bóg wiatru i burz. Szanowany i jednocześnie budzący strach, był postrzegany jako agent losu, zdolny do decydowania o losie ludzi i całych miast. Kiedy pola były niszczone przez burzę lub nieurodzaj, wierzono, że Enlil karze ludzkość. Enlil miał jednak również swoje dobroczynne oblicze, będąc odpowiedzialnym za sprowadzanie deszczów, które zapewniały żyzność ziemi. Jego obecność stanowiła zarówno ryzyko, jak i obietnicę, czyniąc go nieprzewidywalnym bóstwem i niezbędnym dla porządku świata. W przeciwieństwie do Enlila był Enki, bóg słodkiej wody, mądrości i stworzenia. Był postrzegany jako przewodnik ludzkości, odpowiedzialny za nauczanie niezbędnej wiedzy, takiej jak budowa kanałów nawadniających i udomowienie zwierząt. Podczas gdy Enlil symbolizował brutalną siłę natury, Enki reprezentował intelekt i innowacje. Według starożytnego mitu to on ostrzegł człowieka o imieniu Siusudra przed zbliżającą się wielką powodzią, umożliwiając mu zbudowanie łodzi i uratowanie rodziny i zwierząt. Podobieństwo tej historii do biblijnej opowieści o Noem jest niezaprzeczalne. Inną uderzającą postacią była Inanna, bogini miłości, płodności i wojny. W przeciwieństwie do innych bóstw, które podążały za dobrze zdefiniowanymi rolami, była nieprzewidywalna i namiętna, zdolna do przynoszenia zarówno życia, jak i zniszczenia. Jej najsłynniejszy mit opowiada o jej zejściu do podziemi, gdzie straciła wszystko i stanęła w obliczu śmierci, tylko po to, by pojawić się jeszcze potężniejsza. Ta idea odrodzenia będzie rezonować wieki później, w innych tradycjach religijnych. Najbardziej uderzającą rzeczą w sumeryjskich bogach było ich człowieczeństwo. Nie byli odległymi, nieomylnymi bytami, ale istotami pełnymi emocji, namiętności i wad. Byli zazdrośni, mściwi, hojni, a nawet kapryśni. To sprawiło, że Sumerowie postrzegali ich jako postacie przystępne, choć przerażające. Ich historie były naznaczone sojuszami, konfliktami i pojednaniami, odzwierciedlając złożoność ludzkiego świata.
Jeszcze bardziej intrygujące jest to, w jaki sposób te mity i cechy sumeryjskich bogów wpłynęły na późniejsze religie. Na przykład postać Enlila z jego władzą nad burzami i zdolnością do decydowania o losie ludzkości wykazuje niezwykłe podobieństwo do Jahwe, Boga Starego Testamentu. Podobnie jak Jahwe, Enlil był postrzegany jako najwyższe bóstwo, które mogło zarówno błogosławić, jak i karać, demonstrując swoją siłę poprzez żywioły natury. Relacje biblijne opisują Jahwe jako Boga, który kontroluje wiatry, deszcze i morza, wykorzystując je jako narzędzia do narzucania swojej woli. To podobieństwo sugeruje, że starożytne tradycje mezopotamskie mogły pozostawić głębokie ślady w hebrajskich narracjach. Wiedza, która łączy przeszłość z teraźniejszością, jest w ich zasięgu, ale tylko przez krótki czas. Zakazane imię Jezusa już wzbudziło ciekawość wielu osób, a liczba egzemplarzy jest ograniczona. Zagwarantuj swoje w pierwszym komentarzu. Kolejne uderzające podobieństwo między tradycjami sumeryjskimi a Biblią leży w historii potopu. Rzeki Tygrys i Eufrat, kluczowe dla przetrwania Sumerów, stanowiły zarówno dar, jak i ciągłe zagrożenie. Kiedy wylewały, mogły zniszczyć uprawy, domy i całe miasta. Ten bezpośredni związek z wodą zainspirował różne mity o wielkich powodziach, z których najbardziej uderzająca jest historia potopu, który prawie zniszczył ludzkość. W sumeryjskich tekstach, takich jak poemat Atrahasis i epos o Gilgameszu, bogowie rozgniewani na ludzi postanawiają zesłać niszczycielską powódź. Sumeryjskie bóstwa nie były ani nieomylne, ani czysto życzliwe. Były temperamentne i czasami działały arbitralnie. Według tych opowieści ludzkość stała się zbyt hałaśliwa, zakłócając spokój bogów, którzy postanowili zniszczyć ludzi za jednym zamachem. Jednak nie wszyscy zgadzali się z tą ekstremalną karą. Enki, bóg mądrości i słodkiej wody, interweniował na korzyść ludzkości. Znany z bycia przewodnikiem i obrońcą ludzi, Enki postanowił ocalić jedną osobę, Ziusudrę. Zgodnie z mitem, Enki pojawił się we śnie, aby ostrzec go przed zbliżającą się zagładą i poinstruował go, aby zbudował wielki statek. Statek ten musiał być wystarczająco silny, aby przetrwać szalejące wody.
Ponadto Ziusudra musiał zabrać ze sobą swoją rodzinę i przedstawicieli wszystkich żywych stworzeń. Kiedy rozpoczęła się burza, niebo otworzyło się w bezprecedensowym potopie. Rzeki wylały, zmiatając domy, świątynie i wszystko na swojej drodze. Świat pokryły ciemne wody i zapanował chaos. Ale łódź Ziusudry przetrwała. Po kilku dniach wody zaczęły ustępować, a łódź znalazła odpoczynek na górze. Wdzięczny za ocalenie, Ziusudra złożył ofiarę bogom. Wąchając aromat ofiary, bogowie pojednali się z ludzkością i obiecali, że nigdy więcej nie rozpętają tak niszczycielskiego zniszczenia. Podobieństwo do historii Noego opowiedzianej w Księdze Rodzaju jest niezwykłe. W biblijnej narracji Jahwe postanawia zniszczyć ludzkość z powodu jej zepsucia, ale oszczędza Noego, prawego człowieka. Podobnie jak Ziusudra, Noe buduje arkę, przeżywa powódź i składa ofiarę pod koniec podróży. W obu historiach statek zatrzymuje się na górze, co wzmacnia pogląd, że opowieści te mają wspólne pochodzenie. Wielu ekspertów uważa, że sumeryjskie mity miały bezpośredni wpływ na tradycje hebrajskie, zwłaszcza podczas wygnania babilońskiego. Hebrajczycy, żyjąc wśród Babilończyków, mogli poznać te historie i ponownie zinterpretować ich znaczenie w swoich własnych ramach religijnych i kulturowych. Historia potopu nie ogranicza się wyłącznie do Mezopotamii i tradycji biblijnej. W różnych częściach świata pojawiają się podobne relacje z uderzającymi podobieństwami. W Indiach teksty wedyjskie opowiadają historię Manu, człowieka, który otrzymuje boskie ostrzeżenie o wielkiej powodzi i buduje łódź, aby ocalić życie na ziemi. Wśród rdzennych ludów obu Ameryk, takich jak Aztekowie i Majowie, istnieją legendy o wielkich powodziach, które oznaczały koniec jednej ery i początek innej. Historie te wskazują na powtarzający się schemat narracyjny, sugerujący, że powódź była postrzegana jako uniwersalny symbol zniszczenia i odnowy. Cywilizacje Mezopotamii i basenu Morza Śródziemnego rozkwitały w środowisku, w którym mity i wierzenia przeplatały się, kształtując światopogląd starożytnych ludów. Każda kultura miała swój własny zestaw bogów i opowieści, ale podstawowe tematy powracały, ujawniając wspólną wiedzę, która przekraczała granice i wpływała na kolejne pokolenia.
Ukryte powiązania historii zawsze były tajemnicą dla nielicznych. Teraz masz szansę uzyskać dostęp do tej wiedzy, zanim się wyczerpie. Zakazane imię Jezusa jest dostępne w pierwszym komentarzu. Wśród starożytnych ludów, takich jak Sumerowie, Babilończycy i Kananejczycy, bogowie nie byli odległymi i odizolowanymi istotami, ale postaciami, które współdziałały, rywalizowały o przestrzeń i kształtowały przeznaczenie ludzkości. Każdy z nich miał określoną rolę, a świat duchowy był postrzegany jako przedłużenie świata ludzkiego, pełnego sojuszy, rywalizacji i zwrotów akcji. Przez wieki ta forma wierzeń dominowała w światopoglądzie cywilizacji. Wydarzyło się jednak coś, co na zawsze zmieniło tę koncepcję. Transformacja rozpoczęła się wśród Hebrajczyków, ludu, który na początku dzielił wiele podobieństw ze swoimi sąsiadami, jeśli chodzi o religię. Ich najwcześniejsze zapisy wskazują, że Jahwe był postrzegany jako Bóg wojny, Pan burz i gór, którego moc przywoływano w czasach konfliktu. W tamtych czasach bogowie byli związani z określonymi terytoriami i byli czczeni przez różne plemiona. Dla Hebrajczyków Jahwe był ich obrońcą, ale nie oznaczało to, że inni bogowie nie istnieli. Kult Jahwe zaczął przybierać inny obrót, gdy Hebrajczycy przenieśli się z koczowniczego społeczeństwa do bardziej ugruntowanej cywilizacji. W miarę jak budowali miasta i kształtowali swoją tożsamość, ich wierzenia również ulegały zmianom. Koncepcja szczególnej relacji z ich Bogiem zaczęła się rozwijać. Pojawił się pomysł, że Jahwe nie był tylko potężnym Bogiem, ale istotą, która wybrała Hebrajczyków na swój lud i zawarła z nimi przymierze. Ta koncepcja przymierza stała się centralnym elementem ich religii. W przeciwieństwie do bogów innych kultur, którzy byli czczeni poprzez rytuały i ofiary bez większego nacisku na kwestie moralne, Jahwe zaczął być opisywany jako Bóg, który wymagał posłuszeństwa i prawości. Jego relacje z Hebrajczykami opierały się nie tylko na prośbach o ochronę lub dobrobyt, ale także na przykazaniach i zasadach, których należało przestrzegać. To właśnie ta zmiana perspektywy zaczęła odróżniać go od innych bóstw czczonych w regionie. Jednak absolutny monoteizm nie pojawił się natychmiast. Przez długi czas Hebrajczycy oscylowali między wiarą w Jahwe jako głównego Boga, a czczeniem innych bóstw, takich jak Baal, bóg płodności czczony przez Kananejczyków.
Ten spór między różnymi formami wiary pojawia się w kilku starożytnych relacjach, w których hebrajscy prorocy próbowali przekonać swój lud, że Jahwe był nie tylko najpotężniejszym spośród bogów, ale jedynym, który naprawdę istniał. Decydującym momentem dla tej transformacji było wygnanie babilońskie. Kiedy Jerozolima została zniszczona, a Hebrajczycy zostali zabrani na obce ziemie, ich wiara została wystawiona na próbę. Jeśli Jahwe naprawdę był najwyższym Bogiem, dlaczego pozwolił na zniszczenie swojej świątyni? Dla wielu ten kryzys mógł doprowadzić do utraty wiary, ale stało się odwrotnie. Hebrajczycy zaczęli postrzegać Jahwe nie jako Boga ograniczonego do jednego ludu lub miejsca, ale jako absolutnego władcę wszechświata. Ta reinterpretacja była kamieniem milowym w religijnej historii ludzkości. Idea jednego Boga, bez rywali, transcendentnego i uniwersalnego, zyskała na sile i stała się fundamentem judaizmu. Wpływ tej zmiany wykraczał daleko poza Hebrajczyków, wpływając na późniejsze wierzenia i kształtując sposób, w jaki świat rozumiał pojęcie boskości. Przejście od wszechświata pełnego bogów do koncepcji jednego Stwórcy pozostawiło głębokie ślady, których odbicie można znaleźć do dziś. Wyobraźmy sobie rzeczywistość tamtych czasów. Hebrajczycy żyli w niestabilnym świecie, otoczeni przez potężne narody i stale zagrożeni wojnami, przesiedleniami i obcą dominacją. Dla ludzi walczących o zachowanie swojej tożsamości, ich wierzenia były nie tylko kwestią wiary, ale także niezbędnym narzędziem do interpretowania rzeczywistości i zapewnienia sobie przetrwania. Jahwe nie był tylko odległą boską postacią, ale sprzymierzeńcem obecnym w ich trudnościach, kimś, kto szedł z nimi w czasach kryzysu. Odkrycia takie jak to nie pozostają długo dostępne. Jeśli czujesz, że jest coś więcej do odkrycia, zakazane imię Jezusa może być kluczem. Pobierz ją, póki jest jeszcze dostępna. Przejście do monoteizmu było procesem stopniowym, pełnym wyzwań i redefinicji. Początkowo Hebrajczycy uznawali istnienie innych bogów, ale Jahwe był postrzegany jako wyłączny obrońca swojego ludu. Ten, który wybrał Izrael i zawarł z nim święty pakt. Przekonanie, że tylko jemu należy oddawać cześć, było już potężną ideą, ale nie oznaczało jeszcze całkowitej negacji innych bóstw. Z czasem okoliczności wymusiły ewolucję tej wizji.
Wydarzeniem, które najbardziej wpłynęło na tę transformację, było wygnanie do Babilonu. Zniszczenie Jerozolimy i zburzenie świątyni zadało druzgocący cios, ponieważ dla Hebrajczyków świątynia była fizycznym miejscem zamieszkania Jahwe. Bez niej wielu mogło się zastanawiać, czy Jahwe nadal jest ze swoim ludem, czy też został pokonany przez babilońskich bogów. Zamiast jednak stracić wiarę, Hebrajczycy zaczęli ją reinterpretować. Podczas wygnania zapisano wiele ustnych tradycji i zaczęto spisywać dużą część tekstów, które później utworzą Biblię hebrajską. Ten okres refleksji przyniósł nowe zrozumienie. Jahwe nie był Bogiem ograniczonym do terytorium lub świętego budynku. Był nie tylko Bogiem Izraela, ale także stwórcą całego wszechświata, ponad jakimkolwiek innym bóstwem. Idea ta całkowicie podważyła dominujące wówczas wierzenia. Ta nowa perspektywa dała Hebrajczykom odnowione poczucie tożsamości. Nawet bez swojej ojczyzny pozostaną zjednoczeni przez większą misję – niesienie światu prawdy o jednym suwerennym Bogu. Prorocy odegrali istotną rolę w tej zmianie, wzmacniając ideę, że Jahwe nie tylko rządził światem, ale także wymagał od swojego ludu wysokich standardów moralnych. Nie był Bogiem, który akceptował tylko ofiary i rytuały, ale istotą, która dbała o sprawiedliwość i współczucie. Z czasem koncepcja ta rozprzestrzeniła się poza Hebrajczyków. W pierwszym wieku pojawiło się chrześcijaństwo, przedstawiając nową interpretację relacji między Bogiem a ludzkością, opartą na naukach Jezusa. Wieki później islam umocnił to monoteistyczne przekonanie, czyniąc je jedną z podstawowych zasad swojej wiary. Idea jednego Boga przekroczyła granice i głęboko ukształtowała duchowość świata. Jednak nie wszystkie historie i wierzenia dotyczące Jahwe przetrwały ten proces. W starożytności istniały teksty i tradycje, które przedstawiały różne aspekty tej boskości, ale wiele z nich zostało stopniowo wykluczonych z oficjalnej narracji. Pisma te oferowały alternatywne wizje, z których niektóre były uważane za niebezpieczne przez przywódców religijnych, którzy starali się skonsolidować jedno rozumienie Boga. Starożytni skrybowie i kapłani mieli misję, która wykraczała poza zwykłe rejestrowanie faktów. Poprzez słowa kształtowali tożsamość swojego ludu. W małych pomieszczeniach oświetlonych pochodniami, otoczeni pergaminami i glinianymi tabliczkami, dyskutowali o tym, które historie zostaną zachowane, a które zapomniane.
Wiedzieli, że wybór tego, co opowiedzieć, zdefiniuje wiarę i światopogląd przyszłych pokoleń. Jedno z najbardziej znaczących odkryć dotyczących tego procesu ujrzało światło dzienne w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wraz ze zwojami z nad Morza Martwego. Teksty te, ukryte przez prawie dwa tysiące lat, ujawniły starożytne wersje fragmentów biblijnych i relacji, które nigdy nie zostały włączone do Biblii. Niektóre z tych pism wspominają o Jahwe dzielącym przestrzeń z innymi bogami, podczas gdy inne opisują anioły i boskie postacie w znacznie bardziej złożonym scenariuszu, niż sugeruje tradycyjny monoteizm. Dlaczego te historie zostały pominięte? Odpowiedź może leżeć w tekstach z Ugarit, starożytnego kananejskiego miasta, w którym odkryto, że sąsiedzi Hebrajczyków czcili Boga o imieniu El, szefa boskiej rady złożonej z innych bóstw. W niektórych z tych relacji Jahwe pojawia się jako część tej grupy, czasami jako podwładny El lub nawet jako jeden z jego synów. To objawienie podważa ideę, że Jahwe od początku był postrzegany jako jedyny i najwyższy Bóg. W czasach starożytnych granice między bogami nie były tak sztywne, jak obecnie w religiach monoteistycznych. Ale w jaki sposób Jahwe przeszedł od bycia jednym z wielu do stania się jedynym prawdziwym Bogiem? Odpowiedź leży w tekstach, które zostały wykluczone, oraz w potrzebie Hebrajczyków, aby skonsolidować swoją tożsamość. Gdy stali się odrębnym narodem, potrzebowali wiary, która odróżniałaby ich od sąsiadów. Relacje, które ukazywały Jahwe jako część panteonu, były sprzeczne z tą nową wizją, dlatego zaczęto je pomijać lub reinterpretować. Proces ten był nie tylko duchową transformacją, ale także strategią polityczną. W Starym Testamencie znajduje się wiele wzmianek o kananejskim bogu Baalu, zawsze opisywanym jako rywal Jahwe. Hebrajscy prorocy toczyli nieustanną walkę z jego kultem, niszcząc jego ołtarze i ostrzegając przed nim lud. To, co nie zostało wyraźnie powiedziane, to fakt, że przez długi czas wielu Hebrajczyków czciło obu bogów. Historia skrywa tajemnice, o których niewielu wie, a ta cyfrowa książka może zmienić twój pogląd na to wszystko. Zakazane imię Jezusa jest już dostępne. Zdobądź je, zanim będzie za późno. Innym intrygującym aspektem tego wykluczenia była postać Aszery, starożytnej kananejskiej bogini.
Znaleziska archeologiczne ujawniły inskrypcje wspominające Jahwe i jego Aszera, co sugeruje, że kiedyś czczono ją obok Jahwe. Jednak wraz z umacnianiem się monoteizmu Aszera została wymazana z oficjalnej historii, przekształcając się w symbol bałwochwalstwa i zakazanego kultu. Trajektoria Sumerów, ich bogowie, zapomniane mity i powstanie Jahwe jako jedynego Boga ujawniają coś fundamentalnego. Wiara nie jest statyczna. Ewoluuje wraz z tymi, którzy ją praktykują, kształtowana przez wydarzenia historyczne, potrzeby kulturowe i wybory dokonywane w czasie. Ale co to oznacza dla nas dzisiaj? Pomyślmy o starożytnym skrybie, siedzącym przy migoczącym świetle lampy naftowej. Ma przed sobą glinianą tabliczkę lub zwój pergaminu. Z każdym słowem, które zapisuje, nie tylko zachowuje historię, ale ją definiuje. Decyduje, które narracje zapamiętać, które wzmocnić, a które pozostawić. Jego wyborami może kierować chęć zjednoczenia narodu, wzmocnienia tożsamości lub zapewnienia przetrwania w niepewnych czasach. To, co pisze, nie jest tylko opisem przeszłości, ale dziedzictwem, które będzie kształtować przyszłość. Transformacja Jahwe z jednego bóstwa pośród wielu do centrum monoteizmu pokazuje siłę idei, która może przekraczać pokolenia. Pomiędzy wojnami religijnymi, zakazanymi tekstami i zmianami kulturowymi jedna rzecz pozostała niezmienna – ludzkie poszukiwanie znaczenia. Sumerowie, Hebrajczycy i ludy, które przyszły po nich, zadawali te same pytania, które towarzyszą nam do dziś. Skąd pochodzimy? Jaki jest nasz cel? Dokąd zmierzamy? Te historie to nie tylko odległe echa starożytności. Są wciąż żywe, obecne w naszych przekonaniach i sposobie, w jaki postrzegamy świat. Wraz z tą wiedzą pojawia się prowokacja. Co zamierzamy z nią zrobić? Historia musi być nie tylko akceptowana, ale także badana, kwestionowana i rozumiana nowymi oczami. Za każdym mitem kryją się prawdy czekające na odkrycie. Jeśli podobały Ci się treści i chciałbyś wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli nadal dostarczać Ci bardziej dogłębne badania i analizy, rozważ przekazanie darowizny w dowolnej wysokości. Ten wkład bezpośrednio pomaga kanałowi rozwijać się i tworzyć jeszcze bogatsze materiały. Bardzo dziękujemy za wsparcie.